Z tanimi słuchawkami dla graczy jest także bardzo łatwo wtopić i to, co często wygląda naprawdę świetnie na zdjęciach, może okazać się bardzo średnie w rzeczywistości. Dlatego też dzisiaj, moi drodzy, wybrałem dla Was pięć zestawów słuchawkowych, które moim zdaniem są najlepszymi tanimi zestawami słuchawkowymi dla graczy. Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony Radyjko, witajcie na kanale moreleTV. W dzisiejszym materiale, tak jak powiedziałem na wstępie, zrobiłem przegląd tych najtańszych zestawów słuchawkowych, które można kupić poniżej stu pięćdziesięciu złotych. Ok, jeden zestaw jest ciutkę droższy, ale moim zdaniem zdecydowanie warto mieć go cały czas z tyłu głowy, bo dopłata osiem złotych w chwili obecnej jest naprawdę niewielka, a przeskok jakościowy jest bardzo, bardzo duży. Tak więc, moi drodzy, nie przedłużamy tego wstępu, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i od razu zaczynamy z moimi uwagami. I tak jak powiedziałem na początku, bardzo dużo osób wybiera swoje zestawy słuchawkowe wizualnie, po prostu przeglądając zdjęcia na miniaturkach w sklepie. Ja też tak robię, jeżeli robimy tanie bitwy na zestawy, ze względu na to, że największą bolączką, przynajmniej w moim odczuciu, tanich zestawów słuchawkowych jest to, że bardzo często pady na nausznice są po prostu beznadziejnie słabe. Są obite słabym materiałem, wypełnione jakąś byle jaką pianką i już pierwszy kontakt z tymi słuchawkami na waszej głowie może was od nich odrzucić. Dzisiaj starałem się dobrać takie zestawy, które zdecydowanie będą coś sobą reprezentowały i nie powinniście się w żadnym wypadku na nich przejechać, jeżeli chodzi o ten dyskomfort pierwszego założenia. W tak niewielkim budżecie musicie mieć również na uwadze to, że wszystkie słuchawki będą podłączane poprzez jacka trzy i pół milimetra. Co za tym idzie, dźwięk, jaki uzyskacie z tych słuchawek, będzie również zależał od urządzenia, do którego je podłączycie. Ale również macie więcej możliwości podłączenia ich, bo możecie je podpiąć bezpośrednio do pada waszego telefonu czy Nintendo Switcha, więc są to zestawy naprawdę bardzo uniwersalne. Tak więc, moi drodzy, dzisiejszy przegląd zaczynamy od pierwszego prostego parametru, jakim jest jakość wykonania i to, co dostajemy w zestawie. I tutaj najbiedniej niestety muszę powiedzieć, że wypadają słuchawki od Turtle Beacha. Recony siedemdziesiąt to słuchawki, które chciałem Wam pokazać ze względu na ich jakość audio. Jakość wykonania zdecydowanie nie jest ich mocną stroną ze względu na to, że jest to w stu procentach w zasadzie plastikowy produkt. Plastikowe zawiasy, plastikowe mocowania. Jednak jeżeli chodzi o samą jakość materiału, to zdecydowanie jest to jeden z tych lepszych plastików. Tak więc pierwsze wrażenie może być naprawdę złudne, jednak nie dajcie się zwieść ze względu na to, że te słuchawki grają naprawdę przyzwoicie, jak i dzięki dwóm prostym udoskonaleniom są w stanie dopasować się do większości rozmiarów głów. Przede wszystkim mówimy tutaj o obracanych muszlach o dziewięćdziesiąt stopni, co jest naprawdę bardzo wygodne, a dodatkowo również one są nachylane, dzięki czemu dopasowanie do głowy jest jednym z lepszych. Niestety, idąc dalej za tym wykonaniem, idzie również mikrofon, który jest po prostu małym pałąkiem, sztywnym pałąkiem, który możemy przekręcić do przodu i go odciszyć. Po podniesieniu on się wyciszy. Jednak wciąż jest to bardzo mały, krótki mikrofon, którego niestety nie będziecie w stanie dopasować do swoich wymagań.
O mikrofonach porozmawiamy sobie oczywiście troszeczkę później. Drugim zestawem słuchawkowym, który ma naprawdę ciekawe udogodnienia, ale niestety jeżeli chodzi o całą jakość wykonania, jest przeciętnie, jest zestaw od oneodio Gamer dziesięć. Jest to zestaw, który jest najbardziej kompaktowy ze wszystkich, które dzisiaj dla Was przygotowałem, ze względu na to, że dodatkowo jeszcze można jego muszle złożyć do środka, plus w D J-skim stylu, jeżeli będziecie chcieli, to możecie je sobie w zasadzie wywrócić na drugą stronę. Aczkolwiek jeżeli chodzi o D J-owanie, to tutaj będę miał spore uwagi do samego brzmienia, ale wciąż nie można mu odebrać tego, że jest to najbardziej przenośny zestaw, jaki będę miał przyjemność dzisiaj Wam pokazać. Gdzieś pomiędzy nimi pojawiają się słuchawki od Kruxa, które są wykonane ok, pojawia się tutaj aluminium, jest całkiem w porządku, jednak mam uwagi do samych zawiasów, które moim zdaniem niestety dość szybko się wyrobią, jak i samo wykończenie muszli takim ostrym wzorem, to jest naprawdę ostre, nie przemawia do mojego gustu. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o jakość wykonania, mieszczą się one w połowie stawki, są wykonane solidnie i poprawnie. Na szczycie zaś mamy dwóch królów. Jeden troszeczkę niżej, ale wciąż naprawdę bardzo dobry, ze względu na to, co dodaje tutaj producent, a mianowicie jest to memory foam w padzie. Tak jest, moi drodzy, w tych słuchawkach, mówię tutaj o Savio Stratus, jest memory foam w earpadach i to zdecydowanie wpływa na sam komfort noszenia tych właśnie słuchawek na głowie. I tak jak powiedziałem, tutaj odnosimy się bezpośrednio do tego, co jest największą bolączką zestawów słuchawkowych dla graczy, czyli po prostu niewygodne earpady. Minusem jednak tych słuchawek jest to, że są one na sztywno połączone z pałąkiem. Co za tym idzie, nie mamy tutaj żadnej możliwości regulacji ich na bok, a po prostu rozszerzenie słuchawek decyduje, pod jakim kątem będą one otwarte. Nie tak jak w przypadku Kruxa czy S P C, tutaj mamy możliwość regulacji, w przypadku Savio tego niestety nie ma. Na szczycie zaś dzisiejszego zestawienia w kategorii jakości wykonania pozostają S P C Viro Infra, czyli tańsza wersja słuchawek od S P C, która została wyposażona w materiałowe pady z również niezwykle przyjemnym wypełnieniem. Do tego trzeba dodać aluminiowe elementy, jak i solidne, proste wykończenie oraz ekoskórę na pałąku na szczycie. To naprawdę sprawia, że te słuchawki są bardzo wytrzymałe, bardzo wygodne i komfortowe, zwłaszcza w te ciepłe dni. Earpady materiałowe, które zostały zastosowane w tych infra, moim zdaniem są jednymi z najwygodniejszych, jeżeli chodzi o stokowe pady do słuchawek. A kończąc o wykonaniu, wróćmy jeszcze raz do Turtle Beachowych Reconów siedemdziesiąt, ze względu na to, że są to słuchawki dedykowane graczom konsolowym. Tutaj producent jest w stu procentach konsekwentny i nie dość, że mamy właśnie ten design, wiecie, zielony pod Xboxa, to również mamy krótki przewód zakończony combo jackiem. Co za tym idzie, jeżeli chcielibyście je wykorzystywać przy stacjonarce do grania z komputerem schowanym na przykład pod biurkiem, gdzie tego kabla potrzebujecie znacznie więcej, może się okazać, że ten przewód będzie niewystarczający. Więc to jest rzecz, którą chciałem również wspomnieć na samym początku. Do grania na konsoli, gdzie podpinamy je bezpośrednio do pada, jest tego przewodu <laughs> idealna ilość tak na dobrą sprawę. Jeżeli chodzi o peceta, to niestety nie mamy tutaj w zestawie ani rozdzielacza na osobno mikrofon, osobno słuchawki. Jesteśmy zostawieni tylko i wyłącznie z combo jackiem, więc miejcie to na uwadze, gdybyście zdecydowali się na ten właśnie zestaw.
Mówiąc zaś o kontroli i możliwościach regulacji, wracamy do Turtle Beacha, które tych możliwości ma najmniej, ze względu na to, że jedyne co dostajemy to na nausznicy umieszczone proste pokrętło od regulacji głośności oraz mikrofon, który jest odpowiedzialny również za wyciszanie i jest wyraźny przeskok odczuwalny przy podnoszeniu go. Jeżeli go podniesiecie do samego końca, odczujecie ten przeskok, to będziecie wiedzieli, że mikrofon został wyciszony. Jednak jeżeli chodzi o możliwość dopasowania go do waszej twarzy, to niestety nie ma żadnej. To jest po prostu sztywny plastik. Mówiąc o nietypowych możliwościach regulacji, wysuwa się tutaj znowu Krux, ponieważ w nim mikrofon wyciszamy bądź też odciszamy przełącznikiem pozycyjnym i zaraz pod nim również na słuchawce właśnie jest umieszczone pokrętło do regulacji głośności. Tutaj jesteśmy krok do przodu, ponieważ mikrofon jest odpinany i umieszczony na miękkim pałąku, co sprawia, że jesteście w stanie dopasować go do swoich ust i zareagować na to błyskawicznie, czy za głośno, czy za cicho, po prostu go sobie odsunąć bądź też przysunąć. Pozostałe trzy zestawy słuchawkowe również posiadają odpinane mikrofony, jednak tutaj nie mamy możliwości regulacji na słuchawce bezpośrednio, a mamy tę możliwość poprzez pilota dołączonego do zestawu. W każdym wypadku jest to pokrętło i przełącznik pozycyjny odpowiadający za pracę mikrofonu. Dodatkowo oneodio tutaj, idąc w uniwersalność i przenośność tych słuchawek, dorzuca jeszcze przycisk odpowiadający za play, pauzę, gdybyście podłączyli te słuchawki do swojego urządzenia mobilnego, o ile macie jeszcze port jack. Zaś najgorszy moim zdaniem pilot niestety przypada do słuchawek, które są znowu najlepiej wykonane, więc nie ma produktów idealnych S P C Viro Infra z kółkiem, które wystaje po prostu poza przewód, co może być wygodne, ale na dłuższą metę kółko wystające z dwóch stron powoduje, że jest dwa razy więcej szans na przypadkową zmianę głośności przy każdym waszym ruchu. Zanim przejdziemy do brzmienia, warto również omówić samą wygodę noszenia tych słuchawek. Jeżeli chodzi o Turtle Beach, to muszę wspomnieć tutaj o tym, że sam pałąk jest obity bardzo cienką pianką, przez co niestety nie leżą one tak idealnie i ewidentnie odznacza się ich ciężar na środku głowy. Jednak nachylone pod kątem i dość swobodnie poruszające się muszle sprawiają, że bardzo dobrze mieszczą się w środku moje uszy i korzysta mi się z tych słuchawek naprawdę wygodnie. Problemy zaś związane z wygodą pojawiły się w przypadku kruksów, które o ile są dość elastyczne ze względu na po prostu materiały, z których zostały wykonane, to niestety same nausznice w sobie są bardzo płytkie. Co za tym idzie, moje uszy nie mieszczą się do końca do środka i to jest taki bardziej design w moim przynajmniej przypadku nauszny niż w oku uszny, więc to byłyby słuchawki dla osób z nieco mniejszymi głowami niż moja. Również dla osób z mniejszymi głowami i bardzo specyficznej grupy odbiorców są słuchawki oneodio, o których powiedziałem wcześniej. Tutaj ze względu na to, że całe muszle są okrągłe, ucho nie wchodzi całkowicie do środka i również w moim przypadku są to bardziej słuchawki nauszne. Z dopasowaniem również nie jest idealny model od Savio. Ze względu na to, że słuchawki są na sztywno przytwierdzone do pałąka, to niestety jeżeli macie mniejszą głowę, po prostu bardziej będą Wam dociskały na wysokości szczęki, a mniej na wysokości samych uszu. I tutaj może być problem z tym, że jeżeli macie zaś za dużą głowę, to na dole nie będą dociskały praktycznie wcale. Tak więc tutaj z dopasowaniem, o ile ucho wchodzi do środka dobrze i miejsca na nie jest sporo, to samo dopasowanie przez te usztywnienia niestety jest przeciętne. I na sam koniec została propozycja od S P C, która w moim przypadku była najwygodniejsza. Pady są głębokie, wygodne i swobodnie można je regulować. Co za tym idzie, nawet jeżeli wysunę je na maksimum, żeby dopasować do mojej głowy, to po prostu zakładam i jest bardzo przyjemnie, jest bardzo wygodnie. No i znowu ten materiał, o którym mówiłem wcześniej, czyli przewiewność w te ciepłe dni. No ale wreszcie zajmijmy się brzmieniem tego, jak grają te słuchawki, bo mogą być super wygodne, ale brzmieć naprawdę fatalnie. Według specyfikacji mamy do czynienia z pięćdziesięciomilimetrowymi przetwornikami w S P C Viro oraz propozycji od oneodio. W pozostałych trzech modelach zastosowane przetworniki są czterdziestomilimetrowe. Jednak nie dajcie się zwieść, ponieważ tutaj rozmiar oczywiście ma znaczenie, ale większy nie zawsze znaczy lepszy. Niemniej jednak to też warto mieć na uwadze, bo to bezpośrednio przekłada się między innymi oczywiście na jakość dźwięku, który dostajemy. Tak więc do jakości dźwięku przechodząc, idealnie wystrojone pod gry są Turtle Beache. Ok, w przypadku tych słuchawek nie uświadczycie zbyt wiele basu, jak i scena nie jest tak szeroka, ale środek i wysokie tony są wystrojone naprawdę wysoko, co za tym idzie, jesteście w stanie usłyszeć każdy szmer, każdy krok gracza nadchodzącego z jednej czy też z drugiej strony. Nie zrozumcie mnie oczywiście źle, po prostu gdybym miał wskazać, czego mi w tych słuchawkach brakuje, to właśnie basu. Do słuchania muzyki też się nadadzą, ale nie są to najlepiej brzmiące słuchawki z całej stawki. Ale zarymowałem. Dalej idąc mamy oneodio i tutaj niestety ze względu na samo dopasowanie słuchawek ten bas był nieco bardziej wycofany. Środek oczywiście tutaj króluje, co jest jak najbardziej zgodne z tym, czego się spodziewaliśmy. I tutaj też muszę przyznać, że jest to niestety najgorzej brzmiący zestaw z dzisiejszego zestawienia, więc tak jak powiedziałem wcześniej, nie zawsze większy znaczy lepszy. Savio Stratus bardzo basowe, taki bardziej bym powiedział nawet przedłużony bas i niestety stłumiony środek. Tak więc podgranie ok, ale raczej casualowe, a nie typowe esportowe tryhardowanie. Patrząc dalej na Kruxa, mamy tutaj do czynienia ze słuchawkami, które są nieco mniej basowe od konkurencji i znowu środek, jak i góra wysuwa się na prowadzenie. Finalnie jednak jeżeli chodzi o ten bas, to znowu mam wrażenie, że jest to powiązane bezpośrednio z nausznikami, które niestety są wypełnione po prostu zwykłą pianką, co za tym idzie znowu nie przylegają dobrze, są dość płytkie, więc ten bas nie jest zatrzymywany w środku i znowu wrażenie wraca do nas, że tego basu po prostu jest mniej. Osoby, które mają mniejsze głowy, prawdopodobnie nie będą tego tak doświadczały, ale jeśli miałbym się na coś skarżyć, to tak, w tych tanich słuchawkach po prostu trochę brakuje mi basu. I na sam koniec najlepiej moim zdaniem grający zestaw słuchawkowy z dzisiejszego zestawienia, czyli po raz kolejny Viro Infra, który na swoich naprawdę nieźle wystrojonych pięćdziesięciomilimetrowych przetwornikach daje nam ciepłe i basowe brzmienie. Jest basowo, rzeczywiście nie jest to taka ekspozycja jak na przykład Turtle Beach pod gry, więc tutaj zdecydowanie jeżeli chodzi o same granie na Xboxie na przykład w jakieś Halo czy Call of Duty, to Turtle Beach zdecydowanie pozwolą Wam zgarnąć więcej fragów, jednak jeżeli chodzi o uniwersalność i codzienne zastosowanie, to skłaniałbym się bardziej właśnie ku propozycji od S P C, ze względu na to, że tutaj mamy do czynienia z pełniejszą sceną i z bardziej ciepłym, neutralnym, nieco basowym, ale wciąż przyjemnym brzmieniem.
Więc jak na cenę każdego z tych zestawów słuchawkowych, każdy ma swoje mocne, jak i słabe strony. No, w tej kwocie ciężko znaleźć jakiś większy kompromis, ale wciąż naprawdę jedne, drugie, trzecie, czwarte, jak i piąte nadają się do wielu zastosowań. Trzeba tylko znaleźć to, czego tak na dobrą sprawę od nich oczekujecie. Zostały nam do omówienia również mikrofony, o których teraz powiem słów kilka, korzystając właśnie z mikrofonów wbudowanych do poszczególnych zestawów.
No i jedziemy, moi drodzy, z grubej rury. Jak słyszycie, mikrofon w słuchawkach od oneodio jest zniekształcony i na dłuższą metę troszeczkę męczący. No tutaj jeżeli chodzi o gadanie ze znajomymi, to tak, wystarczy taki mikrofon, jednak jeżeli planowalibyście te słuchawki wykorzystywać do czegoś więcej, to niestety ten mikrofon po prostu za bardzo szumi, za bardzo zniekształca głos. Nie jest to topowe rozwiązanie.
Zielone słuchawki znowu mogły być tutaj troszeczkę lepsze. Mam do nich pewne zastrzeżenia ze względu właśnie na ten krótki pałąk. O ile on jest bardzo fajny, bo nie mamy tutaj żadnego pałąka bezpośrednio przed ustami, to niestety, jak sami słyszeliście przed chwileczką, przyłożyłem rękę i ten dźwięk już jest mocno ograniczony. Dodatkowo dźwięk, który słyszycie, o ile jest poprawny, to niestety pochodzi po prostu z odbicia. Takie ja mam wrażenie, słuchając tego nagrania, że dźwięk, który powiedziałem, nie trafił bezpośrednio do mikrofonu, tylko poszedł najpierw w ścianę, odbił się i dopiero wrócił do słuchawek. A mikrofony pozostałych trzech zestawów słuchawkowych brzmią naprawdę podobnie. Teraz na mojej głowie jest zestaw właśnie od Kruxa. Jeżeli chodzi o Savio, to również jest poprawnie, mikrofon już ma naprawdę fajną barwę, dobre brzmienie i można go wykorzystywać nawet przy jakichś roboczych nagraniach, czy bez żadnego wstydu po prostu wykorzystywać przy codziennej pracy i spotkaniach internetowych. I teraz już jestem na mikrofonie z zestawu S P C. Jak sami słyszycie, różnice pomiędzy tymi ostatnimi trzema są naprawdę niewielkie i jak na zestawy słuchawkowe brzmią one bardzo przyzwoicie, a jak dołożymy do tego jeszcze ten filtr do stu pięćdziesięciu złotych w zasadzie, to brzmią nawet, bym powiedział, rewelacyjnie. Tak więc, moi drodzy, podsumowując dzisiejsze zestawienie, tak jak powiedziałem wcześniej, niestety w kwocie stu pięćdziesięciu złotych musimy iść na pewne kompromisy i ciężko jest znaleźć uniwersalne słuchawki, które będą najlepsze w każdej jednej dziedzinie. Jak widzieliście, spośród tych pięciu zestawów, każdy jeden zestaw ma jakąś inną swoją mocną stronę. Mam jednak nadzieję, że to zestawienie pomoże Wam zdecydować, który zestaw będzie dla Was najlepszy. A na dzisiaj ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie łapeczka w górę i subskrypcja. A ja znikam. Do zobaczenia w następnych filmach. Na razie i cześć!